Z nami pan Bogusław Kurdziel. Panie Bogusławie, przed chwileczką rozegraliście bardzo ciekawy mecz z drużyną Bestconnect. Pana drużyna Aquer zremisowała w nim trzy do trzech. Po dość wyrównanym pojedynku. No i właśnie, zremisowaliście, macie jeden punkt, mogliście zdobyć trzy punkty i dogonić rywala, który jest miejsce, jedno miejsce wyżej. No tymczasem utrzymaliście status quo.
No niestety, no tak się stało. No ciężki mecz, nie, nie przygotowaliśmy się chyba jakoś psychicznie do dzisiejszego meczu. Ostatnie trzy mecze po prostu były zbyt łatwe, lekkie. Wygrywaliśmy po siedem jeden, pięć zero, więc chyba brakło jakiejś motywacji w głowach. No. Chyba tu problem, no, był, tak mi się wydaje przynajmniej. No kurczę, bo nie chodzili dzisiaj chłopaki tak jak to zwykle, zwykle, zwykle grają, no.
No, można było zauważyć, że w, w niektórych momentach, zwłaszcza pod koniec drugiej połowy, no, wyglądało to tak, jakby ktoś wyciągnął wtyczkę z prądu.
No niestety brakło sił. No dzisiaj wyjątkowo nas było mało do zmiany, tylko dwóch zawodników, no. To pewnie dlatego. No zwykle jest nas dziesięciu, jedenastu. Przy... Nie wiem, potrzebne nam są, dużo zmian jest nam potrzebnych. Mamy zawodników trochę już, <laughs> jak powiedzieć, troszeczkę starszych niż, niż przeciwnik dzisiejszy, gdzie średnia wieku jest około dwudziestu lat u nas. To jest gdzieś koło trzydziestu.
Tak, ale, ale bijecie przeciwnika doświadczeniem, jakby nie patrzeć. Yy, może byśmy tak porozmawiali o tej kontrowersyjnej sytuacji. Była taka jedna kontrowersyjna sytuacja, w której przeciwnik strzelił bramkę, a y, sędzia tej bramki nie uznał, ponieważ y, doszukał się, że tak powiem, innego toru lotu piłki, tak, że uznał, że, że, że piłka wpada przez boczną siatkę. Jak to było z pana, z pana strony?
Ja powiem tak, ja byłem tyłem i nie widziałem dokładnie tego, ale koledzy tak, no koledzy potwierdzili, że faktycznie no, bramka, bramka była, bramka powinna być uznana, to był błąd, błąd sędziego był. Do tego, do tego przyznajemy się, tak, bramka była.
No, do, dobrze to słyszeć, <laughs> panie Bogusławie. A proszę powiedzieć w takim razie, o co byście chcieli grać w tym, w tym sezonie?
No awans, nas interesuje tylko awans. No dzisiaj zaprzepaściliśmy wielką szansę, jaką, jaką, jaką było dogonienie właśnie z Semperfield na drugim miejscu, zrównania się z punktami, ale mamy teraz całą rundę rewanżową, więc wszystko przed nami. Myślę, że, myślę, że to drugie miejsce jest w naszym zasięgu.
Czy wystąpicie w turnieju tym trzydniowym?
Tak, tak, staramy się występować we wszystkich turniejach, które organizowane są na nowej hali widowiskowo-sportowej, więc i, i zagramy i w tym turnieju, jasne.
To miło będzie was w takim razie zobaczyć na żywo. Dziękuję za wywiad.